Witam serdecznie na kolejnym nagraniu. Troszkę mnie nie było z powodu intensywnych napraw. Ciężko mi było połączyć to z nagrywaniem, więc na jakiś czas sobie odpuściłem. Ale tutaj na prośbę jednego z moich widzów zrobię nagranie z wymiany baterii w Samsung Galaxy S20. I co? No bez tutaj zbędnego przedłużania zabieramy się do wymiany tej baterii. Filmików z rozbieraniem telefonów, obudów baterii jest sporo, także tutaj pominiemy ten temat i zaczniemy rozklejać tą obudowę. Przypadłość tego telefonu z wskazań tutaj właściciela: lekkie przegrzewanie w trakcie użytkowania, z tym, że zaznaczam, z tym, że był podpięty pod ładowarkę i stąd też prawdopodobne przegrzewanie się. Był jeszcze umieszczony prawdopodobnie w samochodzie na przedniej szybie latem, także tutaj przegrzewanie się tego telefonu mogło mieć miejsce. I zaniepokoiła mnie rozklejona obudowa, ale to też się zdarza, to skutek właśnie tych wyższych temperatur, może nawiewu, klimy, włączonej klimatyzacji, oddziaływania tych warunków na ten telefon, mogło też dojść do osłabienia się tego kleju z tyłu i po prostu częściowo się rozkleił. Z poboru prądu nie wynika, żeby było jakieś zwarcie, które mogłoby drenować tą baterię, które mogłoby powodować, że któryś z elementów nadmiernie się przegrzewa. Z tego, co właściciel mówił, to bateria miała tendencję do szybkiego rozładowania się w pewnym zakresie jej naładowania, także zdecydowaliśmy się na wymianę tej baterii. Zakupiłem oryginał z pewnego źródła, także to nie jest jakiś tam leżak, która tam leżała nie wiadomo ile czasu i straciła i tak swoją pojemność. Jest to pewniak, także tutaj zrobimy prostą wymianę. I tyle.
Dobrze, tak jak wstępnie zauważyliście, pozbyłem się dolnej obudowy wraz z głośnikiem tutaj i zdemontowałem dwie taśmy łączące moduł ładowania, tą dolną płytkę z płytą główną, tylko po to, żeby ułatwić sobie zadanie przy rozklejeniu tej baterii. W każdym innym modelu mamy takie dodatkowe tutaj uchwyty, które możemy pociągnąć i ona wtedy się o wiele łatwiej rozkleja. W tym przypadku tego nie mamy, musimy podlać tutaj IPą, alkoholem izopropylowym, po to, aby zmiękczyć po prostu klej, który jest pod spodem u spodu tej baterii z drugiej strony. On z reguły mocno trzyma, tak? Także podlewamy tutaj alkoholem dość sporo, obficie i czekamy, aż on zacznie działać. Aż on częściowo rozpuści. Tutaj trochę mi się dużo nalało. Trochę tego wylejemy. I poczekamy chwilę, aż ten klej, aż ten alkohol zacznie działać, rozpuszczać tą uszczelkę i zaczniemy demontować tą baterię. Ja zawsze do tego używam sztywnej karty kredytowej. <laughs> Spełnia swoją funkcję. Zaczynamy od najszerszej części tutaj, gdzie jest zamontowana bateria i zaczynam delikatnie ją podważać, tak?
Dobrze, słuchajcie, przy demontażu takiej baterii naprawdę trzeba zwrócić szczególną ostrożność przy próbie podważania jej pod spodem, ponieważ możemy uszkodzić jakieś komponenty, które się znajdują pod tą baterią. Należy na to naprawdę zwrócić uwagę. Tak jak tutaj widzimy, mamy jakieś elementy, podejrzewam czujnik odciska palców tutaj przy ekranie. Dlatego ostrożnie z tym, z odpowiednią dozą uwagi, żeby nie uszkodzić bardzo drogiego ekranu, tak? Także musimy też na to zwrócić uwagę przy demontażu tej baterii. Tak jak widzieliście, Samsung zawsze klei je naprawdę mega mocno i była potrzebna temperatura, żeby pomóc tej uszczelce stracić swoją przyczepność. Dobra, najgorszy mamy już za sobą. Tak jak mówiłem, bateria już przyszła, właściciel trochę musiał poczekać, ale czasami warto. Lepiej zwrócić uwagę na datę produkcji tej baterii, żeby to nie był, tak jak wspominałem wcześniej, leżak. Funkcję. <clears throat> Mamy tutaj komplet razem z wlepkami. Bateria jest identyczna, także używamy tylko oryginalnych części. Wypozycjonujemy ją w ten sposób, że nałożymy ją w to samo miejsce. Tutaj trochę pozbędziemy się tej <clears throat> złuszczałej uszczelki.
Dopasujemy sobie, złączę tutaj wejście tej baterii do gniazda, tak żeby później już tym nie manewrować niepotrzebnie. Ok. Ściągamy folię zabezpieczającą. Jedną, drugą. I umieszczamy baterię, zachowując te same odległości, które były tutaj. <clears throat> No. Ten klej przy dociśnięciu on się rozejdzie równomiernie po tej powierzchni, także tutaj nie będzie z tym problemu. Po prostu nakładamy w miarę równą grubość i staramy się nie zbliżyć za bardzo krawędzi, bo później przy dociskaniu ten klej po prostu wyjdzie brzegiem i będzie to nieestetycznie wyglądało. I też przysporzy nam więcej pracy przy późniejszym polerowaniu tego telefonu, czy czyszczeniu, ścinaniu tego kleju, tak żeby to wyglądało w miarę estetycznie. Dobra, klej nałożony. Przejdziemy teraz na kolejną, drugą kamerę. Przykładamy obudowę. Ja zawsze to robię w ten sposób, że maksymalnie zbliżam się do którejś z krawędzi, w tym przypadku tej górnej. Staram się przyłożyć, pociągnąć lekko w dół, docisnąć i po prostu puścić. I trafi to nam na swoje miejsce. No właśnie trochę kleju wyciekło, ale to nic nie szkodzi. Telefon trafia do...
Ok. Stawiamy odpowiednią szerokość i dociskamy ten telefon. Specyfikacja tego kleju wymusza praktycznie 8-godzinne trzymanie tego kleju, trzymanie tego telefonu w tych zaciskach. Po prostu ten klej 8 godzin się utwardza, nabiera swoich właściwości przez 8 godzin i tak też to musi tutaj być zrobione. Dociskamy z odpowiednią siłą. Musimy też zwrócić na to uwagę, że używając takich zacisków, jeżeli zbyt mocno dociśniemy tą obudowę, ona po prostu nam się wypatrzy i będzie wystawała poza obrys telefonu. To będzie nieestetycznie wyglądało, a tego chcemy uniknąć. Dlatego kontrolujemy tutaj ten docisk. Termiczna rozpuszczalność tego kleju wynosi 90 stopni, także nie będzie tutaj problemu z ponownym rozklejeniem się tej obudowy. O. Jeszcze tutaj na rogu. Ok, dobra. Jeszcze tylko kontrolnie sprawdzimy, czy telefon działa. Działa. Ekran przeżył tutaj to dociskanie. I tak telefon zostawiamy na minimum 4 godziny. Możemy wtedy ściągnąć zaciski. Kolejne 4-5 godzin klej się będzie utwardzał. Możemy wstępnie tutaj poobcinać tutaj ten nadmiar tego kleju skalpelem pod mikroskopem, tak żeby to wyglądało i wróciło do klienta w takim stanie, w jakim tutaj otrzymałem ten telefon, a był bardzo zadbany. Także to tyle. Trzymajcie się, pa pa.